To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w Sapporo. Wygrywa Ryoyu Kobayashi przed Kubackim, Granerudem, Stochem, Kraftem, Laniszkiem, Zajcem, Wellingerem, Tande i Deschwandenem. Ogólnie rzecz biorąc, pierwsza seria zaskakująco stabilna jak na Sapporo. W zasadzie nic się nie działo, troszeczkę z tyłu, potem na samym końcu troszeczkę z przodu, chyba tutaj Sztek trochę za bardzo zaufał warunkom, obniżając belkę Granerudowi. Ale całościowo było ciekawie, w drugiej serii było momentami mocno z przodu, mniej z przodu, mocno z tyłu, no mocno z tyłu za dużo powiedziane, kilka dziesiątych metra sekundy z tyłu, ale przy tej belce to było mocno z tyłu, wielu sobie z tym nie poradziło. I ostatecznie no jest zaskoczenie ogromne, bo o ile Japończycy tutaj prezentują się wciąż miernie, biorąc pod uwagę, że i Junshiro i Yukiya Sato odpadli w kwalifikacjach, to jest po prostu jakiś żart, że byli za Noriakim Kasai, który ma 258 lat, no to wygrywa Ryoyu Kobayashi, drugi po serii pierwszej, pierwszy po serii drugiej, 28 zwycięstwo, 46 miejsce na podium, no super skacze, też w kwalifikacjach super skok, ale się nie spodziewałem zwycięstwa. Myślałem, że Granerud i Kubacki będą poza jego zasięgiem, a tutaj Ryoyu. Być może to, że też poczekano przed nim w drugiej serii, że puszczono przedskoczka, nie tak jak z Granerudem, który jednak chyba trafił gorzej, no to wydaje się, że no jest to zaskoczenie i naprawdę 28 zwycięstwo razem z Martinem Schmidtem na tym samym miejscu, jeśli chodzi o liczbę zwycięstw, więc naprawdę super wynik jak na ten wiek, biorąc pod uwagę resztę sezonu, no jedno podium Nakamury to naprawdę jest wielkie wydarzenie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej, czy był to jednorazowy przebłysk, czy raczej Ryoyu wróci do naprawdę wysokiej formy. Drugie miejsce Kubacki, pierwszy po serii pierwszej, 35. podium, 10. podium z rzędu, skoki dobre. W drugiej serii chyba Ryoyu, trudno powiedzieć, czy trafił lepiej, ale na pewno dał lepszy skok i ostatecznie seria jest kontynuowana, ale jest jeszcze konkurs sobotni, jest konkurs niedzielny, a żeby jeszcze poprawić wynik Ahonena z 2005 roku, czyli sezon 4 0405, no to trzeba mieć jeszcze szansę na Kulm i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo przed Kubacki na pewno bardzo trudne zadanie, żeby poprawić wynik Ahonena, ale i tak to jest trzecia seria w historii taka sama, jaką miał 3 lata temu, a dalej no to jest tak jak mówię, tylko Prevc i Janne Ahonen. Trzecie miejsce Granerud, trzeci po serii pierwszej, 30. podium w karierze. I ogólnie wygrał kwalifikacje z obniżonej belki i tutaj chyba wydaje mi się, że Stöckl trochę zbyt optymistycznie podszedł do tematu, bo gdyby było mocno z przodu, to wydaje mi się, że takie obniżanie belki byłoby bardzo opłacalne, a tak no to Granerud może by skoczył maksymalnie 140 metrów z tego obniżonego, przepraszam, normalnego rozbiegu, bo aż dwie belki dostał niżej. I wydaje mi się, że nie do końca to się opłaciło, po prostu. Wydaje mi się, że w tej sytuacji skoczyły porównywalnie do Kubackiego, tam różnica była nie jakaś bardzo duża, ale jednak. I wydaje mi się, że tutaj Sztek popełnił błąd, ale ostatecznie takie znowu podium, ale Kubacki troszeczkę ucieka w generalce, no ale nie jakoś znacznie, a poza tym jeszcze konkursów naprawdę dużo. Czwarte miejsce, Stoch, czwarty po serii pierwszej, bardzo dobre skoki w drugiej serii, tak jak większość pierwszej dziesiątki, no trafił już tak bardzo średnio z warunkami, ale wystarczyło, żeby wyprzedzić Krafta. Piąte miejsce, Kraft dziesiąte po serii pierwszej, no trafił lepsze warunki niż większość czołowej dziesiątki, no i wystarczyło na dość znaczny awans i ogólnie występ kolejny, niezły szósty, dla niższych siódmy po serii pierwszej. Wydaje mi się, że dla tej skoczni trochę za bardzo kieruje odbicie w górę, że Na końcu brakuje mu bardziej niż innym zawodnikom, jeśli chodzi o prędkość przelotową. Siódme miejsce Timi Zajc, fantastyczne treningi, niezłe kwalifikacje, czyli dobre kwalifikacje, nawet bardzo dobre i mimo wszystko niezły występ, biorąc pod uwagę jednak to, co działo się wcześniej, no to nie był jakiś bardzo rewelacyjny występ, jeśli chodzi o samą pozycję, ale występ jak najbardziej dobry, jeden z lepszych w sezonie. Ósme miejsce Wellinger, piąty po serii pierwszej, no tak jak mówię, wielu zawodników czołowej dziesiątej tej drugiej serii po prostu nie trafiło dobrze z warunkami. Dziewiąte miejsce Tande po pierwszej, po drugiej serii, naprawdę występ bardzo dobry, chociaż te warunki też raczej powyżej średniej, ale ogólnie występ Tandego bardzo, bardzo dobry i ogólnie też skoki jakościowo bardzo dobre. Nie była to kwestia samych warunków, ale też jakościowo te skoki były dobre. I na 10. miejscu Gregor Deschwanden, 16 po serii pierwszej. No super się prezentuje Deschwanden, tylko szkoda, że cała reszta cały czas nie dojeżdża, że nie dopycha się kwoty startowej, bo cały czas tego co pamiętam Szwajcarzy mają czwórkę, jeśli chodzi o kwotę startową, a nie ma tutaj, a nie ma na nich Hauswirtha ani kogokolwiek innego, chociaż Hauswirth no to wątpię, żeby tam się dopchał, ale jednak kogoś jeszcze dostawić do tego, tym bardziej, że ci ludzie po prostu byli na miejscu jeszcze kilka dni wcześniej, ale ogólnie sam występ Deschwandena świetny, zdecydowanie najlepszy w sezonie. Dalej, reprezentacja Polski 14, Żyła 8 po serii pierwszej, no skok chyba nie najlepszy i pierwszy i drugi mógł być trochę lepszy, chyba za bardzo uciekał mu to odbicie w górę i ogólnie no kończy się ta seria. Żyła być może nie skacze na poziom 14-15 miejsca, ale wydaje się, że tak jak mówię, to nie jest już forma z samego początku sezonu. 33 miejsce Paweł Wąsek, no troszeczkę ta tendencja się podtrzymuje, jeśli chodzi o dyspozycję, mówiąc o Wąsku, i 38 Aleksander Zniszczoł w kwalifikacjach było lepiej. No i znów tutaj niedopchnięta kwota startowa, ciekawe dlaczego, no bo naprawdę tutaj są zawodnicy, którzy mogli pojechać. Wiadomo, że Habdas powinien na skocznię normalną do Eisner, gdzie zresztą pojechał, bo Mistrzostwa Świata Juniorów i tak dalej, i tak dalej, ale można byłoby chociażby wziąć czy to Krzaka, czy kogokolwiek innego, Krzaka zwłaszcza, no bo on nie startuje nigdzie, mimo że jest Uniwersjada, Puchar Kontynentalny i do tego jeszcze Puchar Świata. Dalej reprezentacja Austrii, 11 Herl, 14 po serii pierwszej, występ jak najbardziej w porządku, 12 Hayböck, 6 po serii pierwszej. Ogólnie Austriacy dopiero w kwalifikacjach oddali swoje pierwsze skoki. Ogólnie tutaj Hayböck też trafił nie za bardzo w drugiej serii, tak jak większość czołowej dziesiątki. 16 Trzowenik, 12 po serii pierwszej, występ w porządku, ale też nie rewelacyjny. 17 Aigner, 20 po serii pierwszej, występ w porządku, 26 Leitner, 25 po serii pierwszej, też występ w porządku, ale biorąc pod uwagę, jak prezentuje się Aschenwald, no to szanse są nie za duże na to, że wytrzyma, jeśli chodzi o austriacką kadrę, no bo w końcu ktoś musi zostać wymieniony, a tutaj nikt inny nie daje się do strzału po prostu, no bo najsłabszy z reszty jest po prostu Aigner, 10, 10, 17. 27 Fettner, 16 po serii pierwszej, no mówiłem, że Leitner nie nastawia się do strzału i Fettner też nie, ale ten skok naprawdę mu kompletnie nie wyszedł. Kompletnie stracił kontrolę nad prawą nartą, nie było to takie płaskie odbicie, jak on zazwyczaj preferuje w tym sezonie. Po prostu wydaje się, że był to skok naprawdę bardzo słaby, jeszcze puścił lądowanie, no po prostu skok kompletnie nieudany, jeśli chodzi o Fettnera, co potwierdzają zresztą dwa pozostałe skoki oceniane podczas dzisiejszej rywalizacji.
Dalej Norwegia, 12 Johansson, 11 po serii pierwszej, występ bardzo w porządku, jeśli chodzi o powrót po wymuszonej przerwie, 19 Lindvik, 23 po serii pierwszej. No Lindvik zaczyna miewać pojedyncze bardzo dobre skoki, pojedyncze, ale zaczyna je miewać, jest to sygnał całkiem optymistyczny. 24 Forfang, 26 po serii pierwszej, no przeciętny występ, dużo, dużo słabiej niż w Zakopanem. 31 Christopher Eriksen Sundal i 56 Estvold, który przy tych nieco krótszych rozbiegach kompletnie sobie nie radzi, ale tak to kompletnie. I w Zakopanem wszystkie próby takie bardzo przeciętne i tutaj też w zasadzie wszystkie próby też bardzo przeciętne, jeśli chodzi o Estvolda. Chyba to jest rzeczywiście taki zawodnik, któremu te kilka belek naprawdę robi ogromną różnicę. Dalej Słowenia, 15 Peter Prevc, 17 po serii pierwszej, występ przyzwoity, 18 Jela, 21 po serii pierwszej, mogę powiedzieć to samo, 29 Lauro Kos, 29 po serii pierwszej, no występ mocno przeciętny, taki zarówno właśnie w drugiej serii mnie szczególnie zdziwiło, że on nie był w stanie awansować z tej 29 pozycji, 40 Domen Prevc, no męczył się na tej skoczni i raczej nie spodziewałem się punktów, i 54 Mogel, no Mogel autentycznie no strasznie nierówny jest Mogel, no naprawdę bardzo nierówny, również w Pucharze Kontynentalnym, ale w Pucharze Świata wydaje mi się, że było to jeszcze bardziej widać, kiedy ta prawa narta no naprawdę wymknęła mu się spod kontroli za progiem. Dalej Niemcy, 20 Geiger, 18 po serii pierwszej, no występ bez rewelacji, 22 Schmidt, 22 po serii pierwszej, chyba trochę bardziej do przodu kierował dzisiaj odbicie, 23 Eisenbichler, 27 po serii pierwszej, no występ jak na realia obecnego sezonu nie jakiś bardzo zły, ale biorąc pod uwagę ogólnie potencjał Eisenbichlera, no to nie rewelacyjny. I 35 Raimund, no znów jakieś problemy z podejściem do lądowania, ogólnie też to odbicie nie było takie płynne, nie było dobrego przejścia do nart, tylko najpierw za płasko, później go zastawiły, więc już na progu był to słaby skok i podejście do lądowania też takie bardzo słabe, jeśli chodzi o Raimunda. Dalej, reprezentacja Japonii 30, Nakamura 28 po serii pierwszej, tak jak mówiłem, Ryoyu spisał się super, no to reszta stawki trochę lepiej albo nawet gorzej niż miało to miejsce wcześniej. 32 Nikaido, występ całkiem przyzwoity, 36 Keiichi, jak na standardy obecnego sezonu to naprawdę nie najgorszy występ. Na 44 miejscu Tomofumi Naito, najlepszy występ w karierze. 47 Taku Takeuchi, 48 Yuken Iwasa, 50 Ayumu Harada, 51 o 0,4 punktów w kwalifikacjach przegrał awans 158-letni, czy raczej powinienem powiedzieć pewnie gdzieś około 400 lat, bo jego wiek rośnie ostatnio wykładniczo. Noriaki Kasai. Nie dość, że wystąpił w tych kwalifikacjach, miał być Rikuta Watanabe, ale się rozchorował w ostatniej chwili, wszedł z ławki Noriaki Kasai, no i występ naprawdę dobry, było 65 zawodników w kwalifikacjach i mógł ustanowić taki rekord, jeśli chodzi o starty w Pucharze Świata, że po prostu myślę, że to naprawdę byłoby nie do pobicia, zwłaszcza przy takiej obsadzie, no bo może się zdarzyć tak, że będzie 45 zawodników, nie będzie kwalifikacji, ale naprawdę występ Kasaiego znacznie powyżej moich oczekiwań. Ciekawe, czy jednak uda mu się dostać do konkursu głównego przy następnej próbie, no bo 50 lat z hakiem mógłby być, wydaje mi się, gdyby był Palosaari albo Asaki Sakano, albo któryś zawodnik z rocznika 2004 i młodszy, No to wydaje mi się, że w tym momencie można byłoby powiedzieć już trochę z przymrużeniem oka, ale jednak, Noriaki Kasai mógłby być dziadkiem tego zawodnika, bo to, że mógłby być ojcem większości stawki obecnej, no to nikogo nie dziwi, no bo zawodników z trójką z przodu, delikatnie z trójką z przodu albo dwudziestokilkuletnich, no w zasadzie dominują w tym momencie mimo starzejącej się stawki w Pucharze Świata, więc no ciekawi mnie, czy jeszcze będzie szansa to usłyszeć, że Noriaki Kasai mógłby być dziadkiem tego czy innego zawodnika, bo naprawdę jest już bardzo blisko. 53. Junshiro, no występ bardzo słaby, a co dopiero powiedzieć o Yuki Sato, który dostał jeszcze nowy kask, 59. miejsce i 63. Reruhi Shimizu. Dalej Finlandia z Estonią, tutaj skład, jeśli chodzi o Finów, bardzo okrojny, tylko 34. Antti Aalto, 46 Aigro, no też w kwalifikacjach czy raczej w Pucharze Kontynentalnym nie zwiastowało nic, że będzie jakoś bardzo dobrze i 57 Malcew, jak na to co pokazywał w Pucharze Kontynentalnym Malcew, to i tak jest występ nie najgorszy, bo w Pucharze Kontynentalnym to też były końcowe rejony, jeśli chodzi o listę wyników. Dalej, Włochów znów wydzielam, no bo jest powód, wrócili do Pucharu Świata, od razu wrócili w całkiem niezłym stylu, zwłaszcza Giovanni Bresadola, 24 po serii pierwszej, 21 po serii drugiej, no dużo lepiej wygląda Bresadola, no od razu dużo, dużo, dużo lepiej. 42 Francesco Cecon, 49 Alex Insam, ale ogólnie występ Włochów niezły. I na koniec reszta świata, 28 Mackenzie Bodklaus, 29 po serii pierwszej, no występ całkiem niezły, ale w kwalifikacjach było nieco lepiej, ale punkty wpadają. 37 Arda Fatih Ipciolu, no przy lepszych warunkach, przy bardziej loteryjnym konkursie, tak jak Zakopany, no może nie aż tak loteryjny, ale troszeczkę bardziej loteryjny, no to mogłoby być nieco, nieco lepiej. 39 Władimir Zografski, no i tak jest lepiej niż się spodziewałem po Zakopanem, po Bischofshofen, bo tam to wyglądało dramatycznie źle, a tutaj wygląda to cały czas no nie najlepiej, ale jednak wystarczyło na przejęcie kwalifikacji. 41 Koudelka, ledwo przyjęte kwalifikacje i tak ta pozycja jest nie najgorsza. 43 Dominik Peter, no dobrze, chociaż przebrnął kwalifikacje i 45 Decker Dean, występ taki no mocno przeciętny mimo wszystko. 52 Kilian Peier, znów nie ma kwalifikacji, jeśli chodzi o Peyera, a przynajmniej raz była czołowa dziesiątka, jeśli chodzi o Puchar Kontynentalny w Sapporo. 55 Bedir, 57 Muminow, 60. Radek Rydl, no w zasadzie kto tam nie skacze z Koudelką, to efekt jest po prostu bardzo, bardzo podobny. 61. Kaczyna, 62. Szpulberg, który wymienił Feldorana i 64. Hwang Chul Choi. Daleko do Kasaiego, ale czwórka z przodu od jakiegoś czasu już jest. I w tym momencie zaznaczam, że zbyt szczegółowo nie będę omawiał uniwersjady, no bo to jest bardziej ciekawy przypadek pod tym względem, że mówimy o tym, jak można to PR-owo opakować pod względem medialnym i całą resztą, no bo jest złoto, jest masa medali, a to jaka jest obsada, myślę, że wielu po prostu umknie, bo u kobiet się zdarzała nawet gorsza obsada, ale u mężczyzn za każdym razem było co najmniej 30 zawodników, przynajmniej na liście startowej, tylko raz było tak w okolicach 30, a tak poza tym no to znacznie powyżej 30, a zazwyczaj było powyżej 40, w okolicach 50, nawet na tej uniwersjadzie, a tutaj tylko 22 nazwiska i naprawdę obsada bardzo, bardzo słaba, ale tak jak mówię, na afiszę to można po prostu dać z czystym sumieniem, bo komu będzie się chciało sprawdzać tak naprawdę, jak obsadzona była uniwersjada, bo nawet komuś sprawdzić, co to jest tak naprawdę ta uniwersjada w skokach narciarskich i co ona tak naprawdę oznacza.
I że mówimy głównie o tym, żeby zdobyć po prostu stypendia, żeby po prostu pieniążki się zgadzały, bo to jest najkrótsza droga w tym sporcie, żeby jednak dostać jakieś tam wsparcie, a dla wielu zawodników, którzy opuścili wiek juniorski, tak jak chociażby Niżnik, który jednak no, nie doczekał się medalu indywidualnego, no to jednak jest to poważne wsparcie, bo poza czubem, no to skoki narciarskie to jest jednak ciężki kawałek, jeśli chodzi o sport zawodowy. I jeszcze w tym miejscu zaznaczam, że jest to ostatni materiał w tym tygodniu na tym kanale. Po prostu ani w sobotę, ani w niedzielę nie nagram żadnego materiału. Za utrudnienia przepraszamy. To tyle. Do usłyszenia.